Siemaneczko moi drodzy, dzisiaj przesyłeczka, nie za duża, mała przesyłka, także filmik będzie e, krótki. Przesyłka jest związana z waszymi prośbami, ponieważ prosiliście mnie, żeby jednak wprowadzić trochę meczy, urozmaicenia na tym e, kanale, że te mecze was interesują. No i stwierdziłem, że nie będę wszystkich robił, bo to nudne jak szlak by było dla mnie przynajmniej. Natomiast y, zrobimy może od fazy już, y, jak po fazie grupowej wyjdziemy, to będziemy sobie robić mecze. I właśnie na potrzeby tych meczy między innymi zamówiłem sobie, y, jak wiecie, w moim zaprzyjaźnionym sklepie y, no przesyłeczkę, nie, nie dużą przesyłeczkę, bo się niestety, ale wykosztowałem ostatnio z tym prizmem. Więc na razie trzeba troszeczkę przyoszczędzić znowu się. No i co? Otworzymy to. Zobaczycie, co tam jest. Czekajcie. Mam nadzieję, że Prizm wam się podoba. Dajcie znać, czy chcecie go więcej, bo ja się tak zastanawiam ostatnio, czy właśnie nie zrobić sobie na razie przerwy z tym Prizmem i, i zająć się też czymś innym, bo nie, nie ukrywam, jestem już praktycznie po dwóch boksach i trochę, trochę jestem już taki trochę przejedzony tym. Na razie. O kurde, ale to sklejone. Dobra. Sorry za warunki, ale nie chciało mi się ustawiać niczego innego. Dobra. Mamy folię. Ach. Czekajcie. Mogę to, mogę to już na początku rozpiąć. No to nie będzie właściwie co pokazywać. Takie coś, zamówionko. No, miało nie być boksa. Jest boks. I kupiłem sobie, bo mi brakło tych kolorowych, kolorowe protektorki niebieskie i żółte. Bardzo fajne one są. Jeden i drugi. No a tutaj mamy do boksa. Ja już wiem, co to jest, moi kochani. Czekajcie, bo to zrobimy to w inny sposób. O, dobra. Jest boksik oryginalny. I tu, moi kochani, jak możecie już zauważyć, jest moja ostatnia karta brakująca do Brazylii World Cup. Jutro Wam pokażę kompletny album, jeżeli chodzi o te karty podstawowe, specjalne. Nie mam jeszcze co prawda skompletowanego całego Nordyka, ponieważ brakuje mi jedna ikona i dwa gol maszyny, ale to jak będę prezentował ten album, będę Was prosił jeszcze o zgłoszenie się, kto ma coś takiego, ponieważ mi brakuje, no i limitek brakuje mi jeszcze chyba trzynaście, z tego co się nie mylę. Tutaj możecie sobie zobaczyć ostatnie logo Urugwaju. Na tyle sklep okazał się w porządku. Wiedzieli jednak ode mnie, że brakuje mi tej karty i przysłali mi to zupełnie nieodpłatnie. Także tak jak wiecie, bo ja kart nie kupuję pojedynczych. Dobra, tutaj mamy boksik. Boksik ten, tak jak już wspominałem, posłuży nam do robienia meczy pomiędzy właśnie meczy Brazylii, a także zrobimy sobie w najbliższym czasie mecz World Cup Brazylia z World Cupem R P A. Do tego też właśnie posłuży nam oto ten wspaniały box. Miało nie być boksa, jest box. Będziesz się czym wymieniać, bo to będą wszystko już na sto procent moje powtórki. Tak jak mówiłem, mam kompletną edycję. Z mojej strony to tyle, taki krótki filmik, no ale myślę, że, że warto było to pokazać. No i co, widzimy się w następnym. Trzymajcie się ciepło, cześć.